Już miejsc. Wznawiamy obrady po przerwie 18. sesji Rady Dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy. Pani mecenas, chciałbym Panią poprosić, żeby Pani po prostu wypowiedziała, w jaki sposób należy przeprowadzić głosowanie wyboru przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków. Bardzo proszę.
Zasadą głosowania na sesji jest głosowanie jawne. Wyjątek stanowią głosowania tajne, ale tylko w sytuacjach takich, kiedy przepis statutu lub ustawy o samorządzie gminnym tak stanowi. W przypadku paragrafu 39a i paragrafu 35 statutu, które dotyczą wyborów wiceprzewodniczącego i przewodniczącego komisji, jest to głosowanie jawne, ponieważ przepis nie wskazuje na tajność głosowania.
Dobrze, dziękuję bardzo. W związku z tym ogłaszam jawne głosowanie. Proszę o zgłaszanie kandydatur na przewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków. Pani Wanda Kopcińska, bardzo proszę, udzielam głosu.
Na przewodniczącego zgłaszam pana Krzysztofa Cegiełkę.
Widzę zgłoszenie również pana Dariusza Grelaka, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Natomiast chciałem tutaj oznajmić, iż Klub Prawa i Sprawiedliwości jako opozycyjny klub do koalicji rządzącej nie będzie zgłaszał własnego kandydata zarówno na przewodniczącego, jak i na wiceprzewodniczącego. Z prostej przyczyny, mianowicie dawno już na tej sali zostało ustalone, że opozycji nie należą się żadne funkcje w Radzie. Przykładem tego było głosowanie nad funkcją przewodniczącego Komisji Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej, gdzie sądziłem, że nasz kandydat, który jest głęboko merytoryczny, podkreślam, głęboko merytoryczny, miał szansę z uwagi na swoją merytorykę, aby zostać przewodniczącym Komisji Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej. Niestety nie został. Jak również na potwierdzenie moich słów mogę powiedzieć, okazać skład prezydium Rady, gdzie nie ma przedstawiciela Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Pomimo to, że prosiliśmy, aby rzeczywiście taki przedstawiciel klubu w prezydium się znalazł, idąc za przykładem innych dzielnic. W prezydium nie ma przedstawiciela opozycji, dlatego klub PiS nie zgłasza swojego kandydata. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś zgłoszenia są na przewodniczącego komisji?
Nie ma. Czy są jakieś zgłoszenia na wiceprzewodniczącego komisji? Przypominam, Komisji Skarg i Wniosków. Pan najmłodszy radny Dawid Kacprzyk. Bardzo proszę.
Ja bym chciał zgłosić na wiceprzewodniczącą panią Anetę Wachnicką.
Pani Aneta Wachnicka. Dobrze, dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś zgłoszenia? Nie widzę. W związku z tym, że są tylko po jednym zgłoszeniu na przewodniczącego i na wiceprzewodniczącego, rozumiem, pani mecenas, że możemy to po prostu wszystko przegłosować w jednej uchwale. Tak? Dziękuję bardzo. To w takim razie przechodzę do... A właśnie. Panie, pytam teraz pana radnego Krzysztofa Cegiełkę, czy zgadza się być przewodniczącym Komisji Skarg i Wniosków? Dziękuję bardzo. Słucham? W jednej uchwale zrobimy, bo będzie jedna. Ale są po jednej osobie. Czy pytam się panią radną Anetę Wachnicką, czy zgadza się przyjęciem stanowiska wiceprzewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków? Dziękuję bardzo. W związku z tym przechodzę do odczytania projektu uchwały. Z uwagi na to, tak jak powiedziałem, bo tutaj były pytania, dlaczego to podejmujemy jedną uchwałę z powołaniem przewodniczącego i wiceprzewodniczącego tej komisji. Z uwagi na to, że nie było kontrkandydatów, w związku z tym po prostu już będziemy głosować w jedną uchwałę. Uchwała numer 69/18/2020 Rady Dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy z dnia 23 stycznia 2020 roku w sprawie wyboru przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy. Na podstawie artykułu 18b ustęp 1 i 2 artykułu 21 ustawy 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Szanowni Państwo, jeszcze chciałbym ogłosić 5-minutową przerwę. Pani Aniu... Słucham?